Siemano widzowie, nakręcamy dzisiaj filmik z tego powodu, że wiecie, co zrobiłam? Wyrwałem tego zęba i zmieniłem super zinksy na oto tą szafkę. Czekaj. O, widzicie? A wiecie, co zrobiłam na tamtej szafce, co z zinksy miałam wcześniej? To. Śmieszne to trochę. Czekaj. A, dobra, bo sprzątaliśmy, dlatego. I pierwsze wam chciałam co powiedzieć. Subskrybujcie, dawajcie łapeczki do góry. Na 35 łapeczek do góry zrobię wielki napis. Napis subskrybuj z papieru. Z papieru. Patrzcie, jak to z daleka fajnie wygląda. Ui. Michał Młyna. Dobra, koniec. Chciałam jeszcze wam powiedzieć, wpisujcie komentarze, jak będą otwarte. I wiecie, jaki Wojan nagrał filmik, że wysłał Paliona, włamał się na jego konto i poleciał bardzo daleko. Pooglądajcie ten sobie filmik. I na dzisiaj to tyle. A pokażę wam zegarek, jaki mam. O, nie zobaczycie, bo będzie odwrotnie. Ale jak widzicie, jak umiecie widzieć coś odwrotnie, to jest git. Dobra, na dzisiaj to tyle. Łapkujcie, subskrybujcie. Pa. Jesteście najlepszymi ci, co mnie subskrybują. Sayonara. A, jeszcze chciałam wam powiedzieć. Wiecie, dlaczego nie nagrywałam wcześniej? Bo byłem na nartach, później byłem z kolegą z Brawl Starsa w Gemini Park w Bielsku Białej. No i później jeszcze byłem w parku w Bielsku Białej. Łapkujcie i subskrybujcie. I papa. A, i ten Emerald, co wam mówiłam, brat i siostra odcinek, to nie jest moje przywitanie. Moje przywitanie to jest siemano przez kolano. Z tej strony Michało. Michało. Albo Michał. Dobra, pomyślimy. I jeszcze Tek Wojan przywitanie. Dobra, pa.